Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witam was na moim serwerze. Dawno filmiku nie było, myślałem, że dzisiaj nagram sobie z wami minigrę Turfurc, ale, ale, ale nie ma jeszcze e, nie ma jeszcze z dużej ilości graczy na serwerze, bo jest wcześnie rano. No i niestety e, nie mam, nie mam, nie mam jak zagrać. E, ale przynajmniej przedstawię wam... Mm, sorry, ale... E, tak, wagary. E, przedstawię wam dzisiaj, e, co się pozmieniało, o, o których, o których rzeczach muszę powiedzieć jednak w filmie. E, także, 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 także już wam mówię. Oczywiście pierwszą taką ważną rzeczą jest otwarcie sklepiku. E, otwarcie sklepiku, gdzie możecie sobie kupować tam różne e, itemki i tak dalej lub e, rangi. No i właśnie powstanie dodatkowych tych e, rang, gdzie możecie sobie właśnie e, coś tam zawsze zdobyć. No i teraz w sumie e, w sumie, w sumie pytacie też, co daje dana ranga. E, Też to zostało utworzone, że po prostu możecie sobie wpisać ukośnik przywileje dirt. Przywilej, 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 moment. Pewnie coś źle wpisałem. Przywileje dirt. No i patrzcie, macie rangę dirt, chcielibyście się dowiedzieć, co daje ranga dirt, no to macie przywileje rangi dirt, rezerwacja slota na serwer, czyli zawsze wejdziecie, jeżeli serwer jest pełny, pisanie na kolorowo, unikalny kolorniku, komenda T P A, teleportowanie do, teleportowanie do danego gracza pod yy, tym, tylko że on się musi na to zgodzić. Komenda set home, zapisane do wolnego miejsca, macie tego pięć aż sztuk. Jest specjalny zestaw produktów co tydzień, czyli diamentowy set, ochrona dwójka, diamentowy miecz, kilof, szpadel, topór. Yy, szpadel, topór? What the fuck? trzydzieści dwa dwie sztuki zwykłych złotych jabłek, dziesięć diamentów, dziesięć sztuk żelaza, dodatkowo jajka, jajko konia i diamentowa zbroja dla niego oraz inne dodatki dla konia. Brak wyrzucania z serwera podczas A F K. Czyli idziecie sobie na przykład zjeść kolację e, i nic wam się tutaj na serwerze e, nie stanie. E, dobra, przypatrzmy sobie jeszcze przywilej V I P a. Przywilej V I P a ma oczywiście unikalny kolornik, komenda T P A, czyli standardowo, komenda set home też również dla pięciu punktów, specjalny zestaw przedmiotów co siedem dni. Tutaj mamy żelazny set, ochrona dwójka, żelazny miecz, kilof, szpadel, topór, szesnaście zwykłych złotych jabłek, dziesięć diamentów, dziesięć żelaza, dziesięć złota, dodatkowo jajko konia i z żelazna zbroja dla niego oraz inne dodatki dla konia. Także e, macie tego troszeczkę. Tutaj macie oczywiście adres tego sklepiku, jeżeli ktoś był zainteresowany. E, to jest h t t p slash slash sklep kropka husiek kropka net.
I tutaj też bardzo ważna informacja dla Was. Często jeszcze dostaję informację, że serwer nie działa. Jeżeli dodacie sobie serwer do mm, listy serwerów w Minecrafcie, on czasami Wam się będzie wyświetlał jako offline i to jest pewien błąd, z którym nadal staramy się uporać, chociaż mi na przykład osobiście, jeżeli łączy się przez domenę husiek kropka net, wszystko działa i pokazuje statystykę serwera, że on już jest włączony, ale czasami może się tak zdarzyć, że komuś będzie pokaza- pokazywać właśnie, że, e, że serwer jest wyłączony, ale to spokojnie, po prostu klikacie na swój, na ten serwer i wchodzicie. Serwer jest włączony cały czas i nic mu się nie dzieje, także, e, także, także e, na spokojnie możecie na ten serwer wchodzić, nawet jeżeli widzicie go w liście serwerów jako e, offnięty. Dobra, kolejną rzeczą eventy na serwerze. Eventy na serwerze oczywiście będą teraz, myślę, częściej prowadzone, Dobiera, dobieramy załogę selektywnie e, do serwera. Także myślę, że z tym nie będzie problemu. Pewnie jeszcze w tym tygodniu, dzisiaj mamy wtorek, ale w tym tygodniu na pewno jeszcze zostanie przeprowadzona jedna rekrutacja na, na moderatorów na serwer. W jaki dzień dokładnie to ciężko powiedzieć, ale na pewno znajdziecie tą informację na moim fanpage'u. Tam będzie ogłoszona rekrutacja oraz na, na serwerze TeamSpeak, dokładnie pod tym samym adresem. Czyli adres serwera Minecraft oraz serwera TeamSpeak jest dokładnie taki sam, husiek kropka net. Także czasami dostaję też informację, no fajnie, że Husiek masz swój serwer, ale podałbyś I P. Więc dla tych osób, które na przykład tam kompletnie się nie znają w sprawach internetowych, adresem I P jest oczywiście husiek kropka net. Wpisujecie to i śmiga. Nic się więcej wam nie musi podawać. Dobra, widzę, że tutaj domki już jakieś powstają. Niektóre modern, niektóre zachowane w jakimś tam stylu. Chyba miał być Mob Grinder, albo dopiero będzie. Um, co jeszcze? Coś tam się tu nie ładuje. O, doładowało się. Um, co jeszcze? Co jeszcze takiej ważnej informacji? Minigry, tak jak mówiłem, już działają. Um, mamy, mamy, mamy już te areny e, zrobione. Oczywiście nie mam teraz z kim zagrać, bo chętnie bym zagrał, ale nie mam z kim. Także myślę, że sobie to zagramy jeszcze. A, nie raz będzie okazja, żeby pograć. I teraz też ważne pytanie do Was. Um, o to, czy chcielibyście coś wy zmienić na tym serwerze, bądź dodać do serwerze? Jeżeli tak, to jakie macie plany, pomysły? To ogólnie na pewno nam e, trochę, trochę ułatwi życie. E, I postaramy się wraz tutaj z załogą techników, e, administracji e, pododawać takie rzeczy, które będą wam pasować, czyli jakieś tam jeszcze może jakieś minigry, bądź chcielibyście coś zmienić i tak dalej. To ogólnie piszcie w komentarzach, myślę, że tutaj załoga moja też będzie czytać to Czytać komentarze i każda wasza uwaga będzie e, wzięta pod uwagę i być może ten serwer będziemy udoskonalać tak do, do waszych upodobań, waszych potrzeb i tak dalej, i tak dalej. Dobra, o czym jeszcze zapomniałem powiedzieć, czy nie? Aha, też ważna rzecz, bo sporo osób widzę też pisze na mojej społeczności, na fanpage'u, że serwer premium, że serwer non-premium. Także ja tutaj potwierdzam nadal, serwer jest non-premium, także dla każdego, każdy sobie może wejść i, i po prostu e, zagrać. Oczywiście też e, od razu wolę odpowiedzieć na pytania osób, e, które powiedzą, że po co wam sklepik, skoro macie serwer sponsorowany przez firmę. E, więc już wam mówię, serwer nie jest sponsorowany przez żadną firmę, nie sponsorujemy, nie sponsoruje go, nie wiem, MineServe, CraftServe i tak dalej, e, czy tam Mine dwadzieścia cztery, jak wcześniej miało być. E, ja z tego zrezygnowałem i nie sponsoruje go żadna, żadna firma. Serwer jest e, od osoby prywatnej. No i serwer oczywiście i TeamSpeak i Minecraft stoją na tej samej maszynie, więc no, opłata tego serwera troszeczkę wynosi, więc wszystkie po prostu te kwoty, które gromadzimy z sklepiku, tutaj możliwości, co, co możecie kupić, po prostu idą na opłatę tego serwera, bo kwota nie jest za bardzo niska. No ale cóż, także nie sponsorujemy, jak widzicie, nie ma żadnej reklamy, e, żadnej firmy hostingowej tutaj na tym serwerze i, i, i po prostu nie będzie. E, oczywiście jak wejdziecie sobie, dla osób, które są zainteresowane, bo ja mówię, nie, korzystanie ze sklepiku nie jest obowiązkowe i nikogo tutaj nie zmuszamy do tego, żeby e, musiał kupować. Jeżeli chce, to sam to robi, jeżeli nie, to, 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 to sobie po prostu gra. Każdy ma do tego prawo i nikt nie jest sobie przymuszany do tego. Ale jeżeli sobie wejdziecie, jeżeli będziecie na przykład zainteresowani albo chcecie po prostu tylko i wyłącznie zobaczyć sobie ofertę sklepiku, jeżeli wejdziecie właśnie na stronę sklepiku, zresztą dodam wam też ją w opisie, jeżeli ktoś by chciał, to tam macie do kupna jeszcze kilka innych rzeczy, nie tylko rangi na serwerze, ale też inne, inne, inne rzeczy. Oczywiście też na dniach, myślę, że znaczy może nie na, na, nie na dniach, ale w ciągu tam kilku, kilku, kilku tygodni, może, może nawet mniej, no nie wiem, w niedługim czasie, o, może coś takiego uruchomimy z tutaj technikami panel y, dla osób, które grają. Będziecie się logować tam swoim nickiem z swoim nickiem z, z, z Minecrafta i hasłem tutaj tym Minecraftowym, który, którego używacie na serwerze. I będziecie mieć tam panel do swojej postaci, dostęp do swojego, przez panel do swojej postaci. Będziecie mogli sobie tam chyba kupować rzeczy, jeżeli byście chcieli zarządzać tą postacią, sprawdzać jej rozwój i tak dalej, i tak dalej. Tam będą wszystkie takie ważniejsze informacje do waszej postaci dodane.
I to wszystko będzie działać e, na mojej stronie, która też wyjdzie niebawem, taki powiedzmy mój blog czy coś takiego. E, Ale to wszystko będziecie mieć na bieżąco, tak jak mówię, na fanpage'u i w filmikach. Jeszcze to wszystko jest szlifowane, więc e, co jakiś czas dodajemy coś nowego. No i oczywiście też bardzo fajnie by było, jakbyście jednak e, grając sobie na, na serwerze, e, zagościli na naszym oficjalnym TeamSpeaku. Niekoniecznie wszystkie osoby grające na, na serwerze Minecraft muszą tam wchodzić, bo nie tylko Minecraft, e, nie tylko Minecraft jest na tym serwerze TeamSpeak, tylko po prostu możecie z nami sobie pogadać, porozmawiać i tak dalej. Także na TeamSpeaka też was zapraszam, bo też was dawno nie widziałem. <laughs> e, oczywiście adres TeamSpeaka też macie taki sam jak adres serwera Minecraft, czyli husiek kropka net. Zresztą macie też w prawym górnym rogu logo e, domeny, także pod domeną, pod tą samą domeną i łączycie się na serwer Minecrafta i na serwer e, TeamSpeaka. Dobra, to w sumie chyba wszystko z takich informacji, które chciałem wam dzisiaj przekazać. E, Widzimy się w kolejnym filmiku z serwera. Już myślę, zagramy sobie w jakąś minigrę. Będzie was więcej, bo nagram pewnie po południu, tak żeby, żebyście już byli po szkole. No i myślę, że wtedy fajnie by było, żebyście jednak rozmawiali ze mną na tym filmiku, na odcinku e, głosowo, czyli właśnie poprzez e, TeamSpeak. Także umówmy się, załóżmy, że e, w środę albo w czwartek około czternastej, piętnastej, szesnastej będę nagrywać e, tutaj rozgrywkę z jakiejś minigry. I fajnie było, żebyście osoby, które będą zainteresowane właśnie tymi mini rozgrywkami, były właśnie na serwerze TeamSpeak. A zresztą na, na TeamSpeaka też możecie wchodzić w każdej chwili, mimo, mimo nie nagrywania, ale przynajmniej sobie zapoznacie się z nami, zapoznacie się z załogą tutaj serwera. No i oczywiście rekrutacja na serwer, na moderatorów serwera Minecraft też jest prowadzona na, na TeamSpeaku. Także chyba wszystko. Dobra, no to do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa.